Bajeczne czytanki. Zagubione autko.
W małym, spokojnym miasteczku, gdzie wszystkie samochody żyły w harmonii, mieszkało małe, czerwone autko o imieniu Bąbel. Było to urocze, energiczne autko z niekończącą się ciekawością świata. Każdy dzień dla Bąbla był okazją do odkrycia czegoś nowego, ale czasem jego ciekawość prowadziła go w kłopoty. Pewnego sobotniego poranka rodzice Bąbla, mama Karolka, elegancki sedan, i tata Diesel, solidny S U V, postanowili wybrać się na zakupy do wielkiego supermarketu, który mieścił się na obrzeżach miasta. Był to ogromny budynek, pełen różnorodnych działów, kolorowych półek i niezliczonych innych samochodów robiących zakupy. Bąblu, pamiętaj, żeby trzymać się blisko nas, powiedziała mama Karolka, gdy parkowali na zatłoczonym parkingu. To miejsce jest bardzo duże i łatwo się tutaj zgubić. Jasne, mamo, odpowiedział Bąbel, choć jego myśli już błądziły gdzie indziej. Supermarket wyglądał jak plac zabaw pełen fascynujących rzeczy do zobaczenia. Wewnątrz sklepu Bąbel nie mógł się nadziwić, jak wiele rzeczy można tam znaleźć. Były stoiska z olejem silnikowym w przeróżnych smakach, błyszczące opony o różnych rozmiarach, a nawet specjalne gadżety, takie jak lusterka boczne z neonowymi lampkami. Jednak to dział z zabawkami przyciągnął uwagę Bąbla najbardziej. Na jednej z półek stał mały, zdalnie sterowany wyścigowy bolid. Bąbel nie mógł się oprzeć, by go dokładnie obejrzeć. Ale super! Muszę to zobaczyć z bliska! Pomyślał i ruszył w kierunku półki. Nie zwrócił uwagi, że rodzice już skręcili w inną alejkę. Zafascynowany zabawkowym bolidem, Bąbel zapomniał o wszystkim. Dopiero po chwili, gdy się odwrócił, zorientował się, że jest sam. Mamo! Tato! Zawołał, ale odpowiedziała mu tylko cisza. Serce zaczęło bić mu szybciej. Był w wielkim supermarkecie i nie wiedział, gdzie są jego rodzice. Bąbel postanowił ich szukać. Jechał powoli przez alejki, rozglądając się na wszystkie strony. Po drodze spotkał różne samochody. Hej, mały, szukasz kogoś? Zapytał wózek widłowy o imieniu Max, który układał pudła z olejem na półkach.
Tak, szukam moich rodziców. Widziałeś ich? Zapytał z nadzieją Bąbel. Niestety nie. Może spróbuj w dziale z oponami. Tam jest sporo rodzinnych samochodów, zasugerował Max. Bąbel podziękował i pojechał dalej. Jednak dział z oponami okazał się równie zatłoczony, a rodziców nie było nigdzie widać. Po drodze Bąbel napotkał kolejne przeszkody. W jednej z alejek utknął w korku, bo wielki tir dostawczy zablokował przejazd. W innej musiał uważać, żeby nie wpaść na elektryczne wózki na zakupy, które śmigały między półkami. Podczas swoich poszukiwań Bąbel spotkał małego, zielonego skutera o imieniu Zwinka. Zwinka była również sama i szukała swojego starszego brata, motocykla wyścigowego. Może poszukamy razem? Zaproponowała Zwinka. Dobry pomysł! Razem na pewno łatwiej nam będzie znaleźć naszych bliskich, zgodził się Bąbel. Razem przemierzali kolejne alejki, pomagając sobie nawzajem. Gdy wpadli na wielki stos puszek z olejem, które przewrócił nieuważny Quad, Bąbel i Zwinka pomogli je poukładać. Quad, wdzięczny za pomoc, podpowiedział im, gdzie znajduje się punkt informacyjny. W drodze do punktu informacyjnego Bąbel i Zwinka natrafili na coś, czego wcześniej nigdy nie widzieli: ruchome schody. Była to długa, metalowa taśma, która poruszała się w górę i w dół, transportując zakupy i małe pojazdy między piętrami sklepu. Co to jest? Zapytał zdziwiony Bąbel. To chyba ruchome schody. Mój brat mi kiedyś o nich opowiadał. Podobno mogą być trudne do przejścia, jeśli nie wiesz, jak się na nich poruszać, odpowiedziała Zwinka. Bąbel spojrzał na poruszające się stopnie z niepokojem. Co, jeśli zjadę za szybko albo spadnę? Nie martw się, Bąblu. Pojedźmy razem. Jeśli będziesz mieć problem, pomogę ci, zapewniła Zwinka. Powoli podjechali do krawędzi schodów. Zwinka, odważniejsza, wjechała pierwsza, pokazując, jak utrzymać równowagę na poruszających się stopniach. Bąbel wziął głęboki oddech i ruszył za nią. Początkowo chwiał się i bał, że spadnie, ale Zwinka cały czas dodawała mu otuchy. Dasz radę, Bąblu! Patrz przed siebie i jedź spokojnie! Wołała Zwinka. W połowie schodów Bąbel poczuł się pewniej. To wcale nie jest takie trudne, jak myślałem!
Powiedział z uśmiechem. Gdy dotarli na górę, Bąbel czuł się, jakby pokonał wielką przeszkodę. Dzięki, Zwinko! Bez ciebie bym tego nie zrobił, powiedział wdzięcznie. Nie ma sprawy! Widzisz, czasem wystarczy trochę odwagi i pomoc przyjaciela, odpowiedziała Zwinka. Na piętrze sklepu Bąbel i Zwinka dostrzegli coś niezwykłego, rozłożoną mapę całego supermarketu. Był to interaktywny ekran dotykowy pokazujący każdy dział. Hej, to może nam pomóc! Zawołała Zwinka. Podjechali bliżej, ale zauważyli, że mapa nie działa. Co się stało? Zastanawiał się Bąbel, kiedy podszedł do nich mały, żółty robot czyszczący o imieniu Brudek. Mapa przestała działać, bo ktoś przypadkiem wylał sok na ekran. Bez niej dużo samochodów błądzi po sklepie, powiedział Brudek. Ale wiecie co? Jeśli znajdziecie centralny panel sterowania, możecie ją naprawić. Centralny panel sterowania. A gdzie to jest? Zapytała Zwinka. Na samym końcu sklepu, w zamkniętym pomieszczeniu, odparł Brudek. Potrzebujecie klucza, ale mogę wam go dać, jeśli mi pomożecie pozbierać rozsypane nakrętki w tej alejce. Bąbel i Zwinka od razu zabrali się do pracy. Wspólnie pozbierali wszystkie nakrętki, a Brudek wręczył im specjalny klucz. Powodzenia, mali bohaterowie! Powiedział, odjeżdżając. Droga do panelu sterowania była pełna wyzwań. Bąbel i Zwinka musieli przejechać przez zatłoczone alejki, unikać przewróconych koszyków i rozlanego oleju. Gdy dotarli na miejsce, znaleźli panel sterowania, był to duży, skomplikowany komputer. Jak to naprawić? Zastanawiał się Bąbel, patrząc na mnóstwo przycisków i lampek na panelu. Może to nie jest takie trudne, jak wygląda, powiedziała Zwinka, zachęcając go. Razem zaczęli analizować ekran i przyciski. Na szczęście obok panelu znajdowała się instrukcja w formie graficznej, co znacznie ułatwiło zadanie. Zwinka była świetna w rozwiązywaniu zagadek, a Bąbel, dzięki swojej zwinności, szybko wciskał odpowiednie przyciski. Po kilku minutach system zaczął działać. Na ekranie pojawiła się działająca mapa supermarketu, a głośnik ogłosił: mapa dostępna. Wybierz lokalizację. Hurra! Udało się!
Zawołał Bąbel. Teraz wpisz, gdzie mogą być twoi rodzice, poradziła Zwinka. Bąbel szybko zaznaczył dział spożywczy organiczne paliwo. System wskazał im najkrótszą trasę. Ruszyli, podążając za wskazówkami na mapie. Po drodze z radością zauważyli, że inne samochody również zaczęły korzystać z działającego systemu. Gdy dotarli do działu spożywczego, Bąbel zauważył swoich rodziców stojących przy półce z ekologicznym paliwem. Mamo! Tato! Zawołał, pędząc do nich z całych sił. Bąbel! Cały i zdrowy! Zawołali z ulgą rodzice, przytulając go serdecznie. Bardzo się o ciebie martwiliśmy. Przepraszam, że się oddaliłem. Ale nauczyłem się, jak ważne jest trzymać się blisko i słuchać was, powiedział Bąbel. Na szczęście miałem pomoc Zwinki, a razem przeżyliśmy wiele przygód. Rodzice podziękowali Zwince za opiekę nad ich synem, a Bąbel opowiedział im o ruchomych schodach, naprawie mapy i pomocy innym samochodom. Gdy opuszczali supermarket, Bąbel spojrzał na swoich rodziców i nową przyjaciółkę, Zwinkę. Nauczyłem się czegoś ważnego, powiedział. Czasem odwaga i współpraca z innymi pomagają nam przezwyciężyć największe przeszkody. A kiedy się zgubimy, warto zaufać przyjaciołom i pamiętać, że każdy problem można rozwiązać, jeśli tylko się nie poddajemy. Zwinka uśmiechnęła się i dodała. Masz rację, Bąblu. Wspólnie możemy osiągnąć wszystko. Rodzina wróciła do domu, a Bąbel długo opowiadał o swojej niezwykłej przygodzie. Dzięki niej nie tylko nauczył się być bardziej ostrożnym, ale zrozumiał, jak ważna jest pomoc i życzliwość wobec innych.
Bajeczne czytanki. Zasubskrybuj nasz kanał, by usłyszeć więcej.